Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć po tytule, dzisiaj pokażę Wam dość sporo książek, które zasiliły moją biblioteczkę w maju. Jest ich naprawdę dużo i nie mam nic na swoje usprawiedliwienie, ale były targi książki w sumie. Miałam też um, paczkę od księgarni Wydaje Nam Się, więc jakieś tam usprawiedliwienie na te książki wszystkie mam, więc nie ma co, zaczynajmy. Pierwsza pozycja to książka Wszyscy byliśmy za młodzi. Ja jestem e, zachwycona tą okładką, naprawdę przykuwa uwagę. Jest dość e, sporych rozmiarów, ma prawie sześćset stron. Słyszałam świetne opinie na jej temat, natomiast ostatnio pojawiła, pojawił się komentarz pod właśnie vlogiem z targów książki, że ta książka jest troszkę przegadana, że jest nudna, więc jestem naprawdę ciekawa, jak ja tą pozycję odbiorę i bardzo się cieszę, że ona u mnie jest. Kupiłam ją na targach książki na stadionie i jest ona dla osób szesnaście plus. Kolejna pozycja również z targów książki to książka bardzo mocno polecana przez Karolinę Kombuk. Jest to pozycja Pół życia, Pół życia miłości. Też okładka przyciąga uwagę tymi przede wszystkim kolorami. Mamy tutaj wyciskacz łez, odpowiednia osoba, ale zły czas, znana data śmierci i łamie serce. Bardzo jestem ciekawa tej pozycji i bardzo bym chciała również się na niej popłakać i mam nadzieję, że, że tak właśnie będzie. Przepraszam, bo tutaj jest Messenger oczywiście, musiałam go wyciszyć. Jestem bardzo ciekawa tej historii September i Flinta. September kojarzy mi się już z, jakby z niczym innym jak z September Sun od Marty Łabęckiej i ciekawa jestem tutaj e, takiej bohaterki o tym imieniu. I ostatnia książka z W T K to Times New Romance od Julii Biel. Jest to też spory grubasek, e, też prawie sześćset stron. Słyszałam same świetne opinie na temat pozycji um, Julii Biel. Nigdy nie spotkałam się z twórczością tej autorki, nie czytałam jej książek, więc liczę na naprawdę dobry, fantastyczny romans. I następne książki to tak, Nieznające litości, jest to kontynuacja Naznaczone złotem, które są o tam, o tutaj. Jest tam naprawdę bardzo dużo znaczników i adnotacji. Uwielbiam Naznaczone złotem i jestem bardzo ciekawa, jak potoczą się dalsze losy bohaterów i przede wszystkim głównej bohaterki w Nieznające litości. Ta okładka też jest świetna. Mam tutaj też ze sobą W gąszczu kłamstw. Teraz będą praktycznie same thrillery lecieć.
Tą pozycję polecała Paula, Ruda recenzuje. Mamy tutaj Naomi, która wierzyła kiedyś w magię. dwadzieścia dwa lata temu ona i jej dwie najlepsze przyjaciółki Cassidy i Olivia spędziły lato wędrując po lesie, wyobrażając sobie świat ceremonii i cudów. Nazywały to zabawą w boginię. Lato skończyło się nagle, gdy Naomi została zaatakowana. Cudem przeżyła siedemnaście ran kłutych i zidentyfikowała mężczyznę, który ją skrzywdził. Zeznania dziewcząt doprowadziły do ujęcia seryjnego mordercy, poszukiwanego za odebranie życia sześciu osobom. Były bohaterkami i oszukały wszystkich. I przez dziesięciolecia przyjaciółki skrywały tajemnicę, dla której warto było zabić. No brzmi to świetnie, tym bardziej, że ten tytuł wskazuje, że tutaj będziemy topić się po prostu w kłamstwach. Kolejna książka z gatunku thrillera to Szept Weroniki Mati. Czytałam Żar. Średnio mi się podobała ta książka, naprawdę średnio. I daję szansę autorce przy Szepcie. Też bardzo klimatyczna, bardzo klimatyczna okładka. Poleca tą pozycję między innymi Ewa Przydryga, którą uwielbiam za thrillery. Mamy tutaj Iławę. Na brzegu jeziora znaleziono martwą nastolatkę. Młodsza inspektor Dominika Sajna po trzech latach przerwy ma nadzieję powrócić do Wydziału Kryminalnego i przyjrzeć się sprawie morderstwa Kai Dolnej. Tym bardziej, że znajomy kapelan więzienny podaje w wątpliwość winę aresztowanego Piotra Janika. Tutaj mam Iławę i mam naprawdę wielki sentyment do tego miasta. Są to obrzeża Mazur, ale ja to nazywam Mazury, to są Mazury. Mam sentyment do Iławy, dlatego że tam w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym mój mąż mi się oświadczył na łódce i mam nadzieję, że kiedyś do Iławy wrócimy, a ja wrócę szybciej <laughs> za sprawą Szeptu. Kolejna pozycja to najnowsza książka Klaudii Muniak, która słynie z thrillerów medycznych, gdzieś tam zawsze ten aspekt medyczny wplata, więc jestem ciekawa Pod dachem z mordercą. Też okładka przykuwa uwagę. W ogóle ja uwielbiam patrzeć na okładki i no jestem okładkową sroką, nie ukrywam. Olga Soboń od pięciu lat zastanawia się, gdzie i dlaczego zniknął jej mąż. Gdy wszyscy wokół uważają go za potwora, ona wciąż chce wierzyć w jego niewinność. Czy, Mazu- czy Maurycy, jakiego znała, byłby zdolny do tego, żeby kogoś porwać, okaleczyć, zabić? Olga jest przekonana, że nie. Nierozwiązane sprawy zaginięć sprzed lat, o które podejrzewa się Sobonia, ponownie trafiają do mediów. Znika kolejna kobieta, a żona jednej z poprzednich ofiar porywacza otrzymuje zwięzłą notkę „Wróciłem”.
No brzmi intrygująco. Kolejne dwie pozycje to książka dla dzieciaków od trzeciego roku życia, Bicie Stop. Jest to książka, która mm, właśnie pokazuje, że dzieci przeżywają wiele emocji. Wszystkie są ważne, dlatego warto je zrozumieć i się z nimi zaprzyjaźnić. Seria Porozmawiaj ze mną to przewodnik dla dzieci i dorosłych. Tutaj w tej pozycji Bicie Stop autorka nie wmawia dzieciom, że brzydko czy niegrzecznie jest się złościć, tylko zamiast tego uświadamia, i to na przykładach konkretnych sytuacji, jak dziecko może samo poradzić sobie ze złością, co może zrobić zamiast bicia innych. Bardzo lubię takie książeczki i tej nie mogło zabraknąć u mnie. Są oczywiście ilustracje i jestem bardzo ciekawa tej pozycji. Też ostatnio w Empiku kupiłam sobie książkę, którą widziałam u Patrycji następnej strony. Jest to czterdzieści haseł o demokracji. Ta książka jest absolutnie fenomenalnie wydana. No zobaczcie, to jesteśmy my, obywatele, a to jest po prostu nasza też flaga biało-czerwona. To jest książka dla każdego, dla dziecka, dla starszego dziecka, dla młodzieży, dla dorosłych, bo myślę, że niewiele z Was zdaje sobie z tego sprawę, co to jest system demokracji, jak on wygląda tak od środka, jakby Sejm, Senat, prezydent, Rada Ministrów, no mnóstwo jest takich haseł, które gdzieś tam przewijają się w mediach i w telewizji, ale nie do końca zdajemy sobie sprawę, z czym to się je. I tutaj mamy, oprócz tej wyklejki, ilustrację. Każdy rozdział to zupełnie inny temat. Mamy na przykład, no, wyjaśnienie demokracji. Mamy demokracja bezpośrednia i demokracja pośrednia. Liberum veto, sejmiki ziemskie, więc wracamy się trochę do historii. Mamy samorząd lokalny, premier, czyli prezes Rady Ministrów, kadencja, poseł, senat, sejm. No świetna, świetna, świetna książka. Myślę, że powinna być absolutnie w każdym domu. Też mam książkę od Bezwstydnej, czyli imprint erotyczno-romantyczny od wydawnictwa poznańskiego, Zasady gry. Mamy tak, on jest gwiazdą hokeja, najlepszym przyjacielem mojego brata i chłopakiem, w którym jestem zakochana od siódmego roku życia. Problem? Nie chce mieć ze mną nic wspólnego, tylko dlaczego zakrada się do mojego pokoju, kiedy śnią mi się koszmary? Czemu jest zazdrosny, kiedy idę na randkę? I dlaczego ma na żebrach tatuaż z datą moich urodzin? Jest to książka dla osób osiemnaście plus i to tak w połowie jest to książka spicy. I też od czwartej strony kryminału mam Ostatnie słowo Agnieszki Pietrzyk, gdzie mamy chyba książkę w książce.
Zdesperowany człowiek zdolny jest do wszystkiego. Chciałabym napisać książkę o największym koszmarze, o tym, czego ludzie najbardziej się boją. Z takim pomysłem w drzwiach William, Williama Kriegera staje klientka inna niż wszystkie. W zadaniu, jakie postawiła przed nim Weronika, pozornie nie ma nic nietypowego. W końcu Krieger zarabia na życie, wymyślając początki książek. Ale choć mężczyzna realizuje zlecenie, Vera nie znika z jego życia. Przeciwnie. Jej oczekiwania rosną, a obecność staje się coraz bardziej uciążliwa. Kobieta koniecznie chce znać dalszy ciąg historii jednej z bliźniaczek, która zostawiona przez roztargnionego ojca w samochodzie zniknęła bez śladu. No, wobec natarczywości klientki William jest bezradny, wie, że musi zgodzić się na wszystko, by utrzymać w ukryciu swój mroczny sekret. Książka w książce. Idealnie. Kolejne książki to książeczki dla dzieciaków. Mam tutaj Malucha w przedszkolu. Na początku, myśląc o tym tytule, miałam wrażenie, że mamy tutaj chłopca, no malucha, który idzie do przedszkola, ale mamy tutaj autko malucha, Fiat sto dwadzieścia pięć, <laughs> który wybiera się do przedszkola oczywiście. Jest to fajna pozycja dla tych dzieciaków, które idą niedługo do przedszkola i dzieci, i boże, rodzice chcą tego malucha z tym przedszkolem w jakiś sposób oswoić. Kolejna książka dla dzieci i starszej młodzieży to Lepkie rączki od wydawnictwa Magicznego, czyli imprint dziecięcy Muzy. Mamy tutaj idealny dzień na świętowanie Dnia Lodów. Klara z kuzynką Polą zamierzają zjeść tyle gałek, ile tylko zdołają. Niestety ich plany niweczy tajemniczy przestępca. Roztopione lody, zepsuta maszyna, podmienione składniki to tylko niektóre z poszlak, które odkryje Klara. A to dopiero początek. Kim jest winowajca i dlaczego atakuje sprzedawców lodów? Tym razem Klara odkryje prawdę z Polą i funkcjonariuszem Rożkiem. Autorem jest Artur Gąbka, który jest psychologiem, psychoterapeutą, autorem książek dla młodych czytelników. E, I też mamy tutaj ilustrację. No, zapowiada się superancko. E, Dla dzieciaków, o to jak już jestem przy książkach dla dzieci, no to lecimy dalej. Kolejna pozycja od Magicznego e, to Przerwa w Warszawie, ilustrowany przewodnik dla dzieci. Jest to przewodnik ilustrowany z obrazkami dla dzieciaków po Warszawie. Jakby podróżujemy po, po czym? Po dzielnicach <laughs> Warszawy i oczywiście też mamy ilustrację. Przed wycieczką do Warszawy warto zaopatrzyć się z dzieciaczkiem w taki fantastyczny przewodnik. I ostatnią książką od Magicznego jest pozycja Stworzaki poznają zwierzaki. Fajna wyklejka. I tutaj mamy różne stworki. O, zobaczcie, mamy tak.
Kłamczuch, Kameleon, Małż chwali pięta. No jest to fajna książka o zwierzakach, różnych stworkach dla, dla dzieciaków i naprawdę fajnie, a ta książka jest wydana. Mam ze sobą również reportaż, który kupiłam sobie w Empiku. Jest to Traumaland. Niesamowicie mnie intryguje ten reportaż. Mamy tutaj Polaków w cieniu przeszłości. Jak wyrwać się z wpływu historycznej traumy? Nieufni wobec państwa i wszelkich instytucji, wiecznie narzekający i niezadowoleni, pełni obaw i lęków, a jednocześnie gotowi do ogromnej mobilizacji w czasie kryzysu i pomagania innym, gdy są w potrzebie. Tacy są mieszkańcy Traumalandu. Autor zaprasza do zgłębienia społecznej psychologii Polaków. Pokazuje, że nie jesteśmy unikalni. Podobnie jak inne historycznie straumatyzowane narody, przystosowaliśmy się do trudnych warunków, w których przyszło żyć naszym przodkom. Czy jednak jesteśmy skazani na ciągłe przypominanie trudnej historii? Czy istnieje droga wyjścia ze świata lęków i nadwrażliwości? No, jest to tytuł, który mnie mega intryguje i sama jestem ciekawa, na czym tutaj autor w tym Traumalandzie się skupił. Od wydawnictwa Nasza Księgarnia otrzymałam również W Dolinie Muminków taki uroczy tytuł z muminkami i oczywiście są tutaj ilustracje. Oglądałam Muminki za dzieciaka, ale właśnie jeszcze ich nie czytałam, także może czas do nich wrócić. Od Zygzaków otrzymałam Gwiazdy zbłąkane w mroku. Jest to książka chyba dla młodszej młodzieży. Być może Archie oglądał zbyt wiele horrorów, bo nagle najzwyklejsze rzeczy nabrały złowieszczego charakteru. Grosz na wycieraczce, dziwny mężczyzna w brązowym garniturze pod latarnią uliczną, uporczywy dźwięk siekiery rąbiącej w środku nocy. Powtarza sobie, że to Saham, senne nadmorskie miasteczko, w którym nigdy nic się nie dzieje, a przynajmniej nic się nie działo. Dopóki firma budowlana jego ojca nie otworzyła klifu pod starym, niektórzy mówią, że przeklętym miejscem Long, Longdon. Um, fajnie to brzmi, ja lubię takie książki z elementem horroru. Ja mam też tutaj u siebie e, Evelyn Jones i Duch z Malmount. Nie czytałam, ale podobno nawet dorośli czytali i gdzieś tam się troszkę bali, mieli jakieś takie, wiecie, obawy w trakcie lektury i jestem ciekawa, czy tutaj będzie tak samo. I drugą pozycją od, od Zygzaków jest książka Klub Enigma Banda z Wildy. Jest ta książka fenomenalnie wydana.
I ciekawa jestem, co tutaj autorka wymyśliła w tej pozycji. Tak jak już mówiłam, jeśli szkoła zakupi minimum dwadzieścia pięć egzemplarzy na stronie księgarni Wydaje nam się, no to dzieciaki dostaną tę pozycję z imiennym autografem, imienną dedykacją i autografem autorki, także polecam. I ciekawa jestem środka. Ja uwielbiam książki dla dzieciaków i dla młodszej młodzieży, no po prostu uwielbiam. Ostatnio też otrzymałam prezent od wydawnictwa Wilga. Dostałam e, mangi, w sensie to się inaczej nazywa, bo mangi czyta się jakby od końca, a te komiksy, te mangi czyta się normalnie, w sensie e, od, tak jak zwykłą książkę. I to ma swoją nazwę, ale no po prostu teraz tego nie pamiętam. Wiem, że mm, Śliwkowy Kompocik ostatnio o tym wspomniała, że to jest manga, ale to inaczej się nazywa, bo mangi właśnie, tak jak mówię, czyta się zawsze od końca. Mam tutaj Anię Zielonego Wzgórza i Sherlocka Holmesa. W ogóle kocham um, zapach nowych książek, zobaczcie. Jestem bardzo ciekawa e, Ani Zielonego Wzgórza w tym wydaniu. E, I tak samo e, jestem ciekawa Sherlocka Holmesa, chociaż e, nie czytałam książek o Holmesie, ale jest to naprawdę świetny pomysł i ciekawa jestem, jak to wypadło tutaj. Ostat... No w sensie przedostatnie dwie książki. Do książki od Usborne. Um, zostały mi wysłane ostatnio zakładki do mojej szkoły. Przekazałam mnóstwo zakładek właśnie z Usborne mojej bibliotece, gdzie tam będą różne konkursy, to dziewczyny będą mogły te zakładki tam do tych um, nagród dawać. E, tutaj mam książkę Miss Molly's School of Making Friends. E, jest to książka po angielsku, of course. Te, o, tutaj mam jeszcze, jeszcze naklejeczki elegancko. E, może kiedyś z dzieciakami przeczytam. <laughs> W sensie z dzieciakami w szkole, chociaż ja tak na angielskim się znam jak... A nie ma, nie ma, nie będę mówić, bo ja angielskiego no nie umiem, nie potrafię i nigdy chyba już go w życiu się nie nauczę. E, po prostu jestem kiepska w nauce języków. E, I druga książka to Rainy Day Activities, więc aktywności podczas um, deszczu. To są jakieś takie kolorowanki chyba, mi się wydaje. Nie. No chyba tak w sumie. Ale zobaczcie, jak to fajnie, jak to fajnie wygląda. Jak szukacie książek z, po angielsku do różnego wieku, to śmiało Usborne polecam, bo też dużo e, twórczyń, e, które mają dzieciaczki, właśnie to wydawnictwo z anglojęzycznymi książkami polecają. I ostatnią książką jest książka od kobiecego. Propozycja nie do odrzucenia, jestem zakochana, po prostu autentycznie zakochana w okładce i w wyklejce, no przepiękna. Jestem ciekawa, czy środek będzie równie przyjemny jak okładka. Chcą okłamać swoje rodziny, ale czy oszukają własne uczucia? Mamy tutaj Kamilę i Liama. Kamila desperacko próbuje przekonać bliskich do odświeżenia ich portorykańskiej restauracji. To jedyny sposób na uratowanie tego miejsca. Na drodze do zmian staje jej abuelo. Ma warunek, jeśli wnuczka chce coś zmienić w lokalu, będzie musiała poślubić mężczyznę, którego nie może znieść, czyli Liama, wnuka jego najlepszego przyjaciela. Liam spędził dekadę pracując nad przekształceniem rodzinnej destylarni w odnoszącą sukcesy firmę. Teraz on i jego dziadek są o krok od wygrania ogólnokrajowego konkursu. I tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy przeciwieństwa, osoby, które się nie do końca lubią. No także jestem tego romansu bardzo ciekawa. I to będzie tyle, kochani, jeśli chodzi o ten mój majowy book haul. No tych książek sporo zawitało na mojej biblioteczce i teraz muszę znaleźć dla nich tutaj miejsce z tyłu i jeszcze tam po drugiej części biblioteczki. Dajcie mi znać, czy któraś książka przykuła, przykuła bardziej Waszą uwagę, czy się nią zainteresujecie. I też możecie mi napisać, czy jakieś książki do Was przyszły w maju. Dziękuję Wam bardzo, że ten film oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!